Wszystkim. Jesteśmy na lodowisku. No, mieliśmy nagrać drugi filmik, ale jak jesteśmy najpierw w domu u mojej siostry, no ale coś mi się źle wcisnęło i przez przypadek go usunęłam. I nie będziemy teraz znowu do nich przychodzić, więc no, zaczynamy od lodowiska, bo mieliśmy na nie pójść. Zimno trochę mi. Mówiłam, żebyś założył coś cieplejszego. O, można to kupić. Be, be, be. A! Już zasuwa! No co ty, on to już jak mistrz. Uuu. Też tu chcę sobie kupić. O, masz nowy telefon. No, super jest. Idę na lodowisko! Ale go urwało. Ja też idę. Ja też. Ja też. Piu! Woohoo! Ale super. Pilnujcie go, dziewczyny. Dobra. Ej, dawajcie, gramy w hokeja. Hop, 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 hop. A dobra, nie umiem. Woohoo! Co to za guzicek? A? Ups. Co to jest? O! Nowe łyżwy. Poproszę je. Możesz zamknąć. Cio. Nic nie zrobiłam. O, zimno ci. A! Musisz ty to mieć, bo się przeziębisz. Woohoo! A, pip, pam, pik, pam. Na lodowisku jest super, prawda, wujek? No. Ding, dong, dong, ding, dong, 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 dong. A ja? A ja się ubiorę w to. Eluwa! O, ja chcę z tobą. Ej, jak to się ze mną pobawi? Nikt, ja się bawię teraz z nim. Nudzi mi się, strasznie, strasznie mi się nudzi. 2 godziny później. O, chyba już trochę późno, co? No, już będziemy się zbierać. Już się powoli robi ciemno. O, no.
No to lepiej wracać po jasnu, a poza tym to nasza ostatnia noc tu, więc musimy się wyspać i tak rano wyjeżdżać. A, bo ja bym chciał jeszcze z tobą zostać. Chodź. To pa. Pa. No, czas już wracać do domu. Byliśmy jeszcze po drodze w jakiejś restauracji, coś zjeść, ale to już sami. No to... Uff, ostatnia noc. A ja chciałabym jeszcze tu zostać. Mieliśmy zostać na 2 tygodnie. No, nie możemy na 2 tygodnie, bo Viga ma dużo sprawdzianów do nadrobienia. I pewnie materiał w szkole. Mamo. Nie ma żadnego mamo! Do szkoły trzeba chodzić, a nie! Ach. No, a ty też przydałoby się, żebyś poszła do przedszkola. Czy ty uważasz, że jestem głupia i nic nie wiem? No, nie, że tak, no ale... Idę spać tak. W takim razie. Idę spać tak. Ej, no. Nie mogę iść spać. O, poszłam. W sumie to i tak jak już piżamę schowałam. To ja też. I ja się przebiorę. I tak jutro to muszę założyć. Okej. Dobra. Teraz my chodź, mężuś. Mężusiek, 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 mężusiek. Okej, idziemy spać. No. Ech. Dobra. Dobranoc, widzowie. Ach, trzeba się znowu spakować. Dobra, ja w sumie już jestem spakowana. Wezmę tylko te ostatnie rzeczy i spakuję dzieci, oczywiście. Ubiorę się już, chociaż i tak pewnie się ugotuję, ale tam trudno. Piżamę już włożę do torby. Mężusia czapka. No, mężuś! Okej. Włóż też do torby, bo już nie chcę tam otwierać toreb tych dużych. Dobra. Teraz. Jedziemy już. No, najlepiej rano wyjechać, żeby być w domu wieczorem. Ach, no dobra.
Okej. A, gorąco mi strasznie było w nocy. Nie dziwię się. Dobra. Wszystko spakowaliśmy. No to co? My się chyba nie wyrobimy tak. Jak my to wszystko weźmiemy? Wika, weź. Telefon weź na głowę. Hops. Sprawdzę, czy tu coś jeszcze naszego zostało. O, bidon. O. Ubrania jeszcze. No. Dobra. Okej. To chodźmy do samochodu. Ach, nareszcie jedziemy do domu. Ach. Mieliśmy jechać na 2 tygodnie. No mówiłam, że Wika ma dużo sprawdzianów do nadrobienia. Ty też by wypadało, żebyś poszła już do przedszkola. A nie, wakacje. Miałyście szczęście po prostu. No. A teraz znowu kolejne jakieś 5-6 godzin jechania. Pewnie będzie się nam trochę nudzić. Mogę to zdjąć? Tak, zdejmij. Ja zostawiłam w mojej walizce chyba. A dobra. Ja tam idę spać. Dobranoc. Dobranoc. No. Ubrania te. A dobra, i tak. To już w domu je wyjmę. Ach, rozpakowywanie najgorsze. Trzeba będzie wszystko rozpakować. I poukładać jeszcze w tym domu. Ach. 5 godzin później. O, już jesteśmy. Wika, wstawaj. Jesteśmy już. O, nareszcie.
Gdzie jest moja walizka? No, schowam. Gdzie mój telefon? Tato, wstań. Był tu, na półce go kładłam. O, wskoczył tu. Dobra. A, nareszcie. O nie! Co? Miałam otworzoną walizkę? Dziwne. Okej. Co, mężuś też? Dzidzia też. Dziwne. No jak to wyjąć? O. Opa. Opa. A teraz będzie wszystko trzeba tak. Super, no. Ach. Dobra. Mężuś, chodź tu. Musisz nieść bagaże. O. Chodź, malutka. Wika, weź ten telefon na głowę. Och. Ja mam najładniejszą walizkę, bo mam najwięcej naklejek. Dobra, nareszcie idziemy do domu. Widzowie, tak z góry, pomóżcie mi się wybrać, jaki domek mam mieć, tylko oprócz tego różowego domku. Te cztery, które tu stoją. No bo cały czas prawie zmieniam domek i teraz się zastanawiam, czy nie zmienić, bo ja po prostu, no, raz mi ten nie pasuje, a raz mi ten pasuje, a raz mi ten nie pasuje, no. Więc pomóżcie mi wybrać i napiszcie w komentarzu, czy ma zostać ten domek, ten z trzema piętrami, czy ta willa z dwoma piętrami, czy ten domek rodzinny z jednym ukrytym piętrem i z dwoma. No, czy ten taki z jednym piętrem, no, który ładnie wygląda od środka, ale brzydko z zewnątrz. A ten różowy się nie liczy jak coś. No, to ja wracam do historyjki. Nareszcie w domu, ale wolałabym jednak zostać tam. No bo cały czas musieliśmy jeździć w tom i z powrotem. U nasza łazienka. Zapomniałam, jak wygląda nasz dom.
Co tu robi kurtka? A nie wiem, chyba moja albo Oskara w sumie. Albo moja, nie wiem. Tata miał się w to ubrać na Sylwestra i w końcu tego nie założył. No widzowie, to my musimy już skończyć. A i se tu rozpakujemy. Dajcie znać, jaki ma być kolejny filmik. I może jednak napiszcie imię dla małej, bo nie wiemy, czy jeszcze zostanie Amelka, bo chrzciny są już za miesiąc, więc pospieszcie się w tym i pamiętajcie o subach i łapkach w górę. Pa!